Rolnicy w swojej działalności mogą liczyć na pomoc w wielu instytucjach. Wiodącą w tym zakresie jest Dolnośląska Izba Rolnicza oraz Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Ta druga aktualnie prowadzi nabór wniosków o przyznanie dopłat bezpośrednich i obszarowych za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok.
Proszę Państwa, w nadchodzącej kampanii, trwającej właściwie, uruchomiliśmy pomoc techniczną dla wszystkich beneficjentów, którzy dotychczas mieli obowiązek składać oświadczenia, a w tym roku mają obowiązek złożyć wniosek w formie elektronicznej za pomocą aplikacji Wniosek Plus. Żeby Państwu pomóc, każdy z Państwa może uzyskać zaawansowaną pomoc techniczną w biurach powiatowych. Będzie ona polegała na pomocy w założeniu konta i pomocy w wypełnieniu wniosku za pomocą aplikacji. Oczywiście z pomocy mogą skorzystać wszyscy beneficjenci, nie tylko ci, którzy mieli do tej pory składane oświadczenia. Zapraszamy do naszych biur, będziemy też do Państwa dzwonić i pomagać w każdym zakresie, w którym Państwo będziecie oczekiwać pomocy.
Wnioski o przyznanie płatności bezpośrednich w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym składamy do siedemnastego maja.
Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa kojarzona jest głównie z różnego rodzaju dopłatami oraz środkami na rozwój i inwestycje. Natomiast Izba Rolnicza to organ samorządowy, który świadczy pomoc rolnikom w bardzo szerokim zakresie.
Którzy przychodzą, zgłaszają się do Dolnośląskiej Izby Rolniczej, do biur Dolnośląskiej Izby Rolniczej, mogą skorzystać z porad prawnych bezpłatnie. Zatrudniamy prawnika, który udziela te porady. Pomagamy też w różnych sprawach, kiedy problemy mają rolnicy z kowrem. Tam też jest wiele spraw, wtedy staramy się pomóc rolnikom, czy to prawnik, czy to my bezpośrednio interweniujemy w kowrze w tych sprawach, a jest to niemało tych problemów.
Wsparcie rolników indywidualnych przez izby rolnicze oprócz bezpłatnych porad prawnych, kolonii dla dzieci i działań opiniujących jest najskuteczniejszą instytucją, która wyspecjalizowała się w szybkim informowaniu producentów rolnych o możliwości korzystania z wielu różnych form oraz rodzajów pomocy płynących ze strony państwa oraz Unii Europejskiej.
Rolą Izby jest, żeby jak najwięcej tych postulatów kierować do władz i rozwiązywać problemy, które na dzień dzisiejszy są najważniejsze dla rolnictwa.
Warto korzystać z takiej pomocy.
Program zrealizowano przy współpracy Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa we Wrocławiu oraz Dolnośląskiej Izby Rolniczej.